Historia dzieje się na naszych oczach, przed nami trzęsienie ziemi w La Liga. Xavi odejdzie z Barcelony z końcem sezonu, Robert Lewandowski coraz częściej wychodzi na boisko z piłkarzami, którzy są od niego o kilkanaście lat młodsi, a za chwilę do Realu dołączy prawdopodobnie najlepszy piłkarz na świecie, czyli Kylian Mbappé. Mbappé już od co najmniej kilku lat łączony jest z Realem Madryt. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w ostatniej chwili P S G udało się zatrzymać transfer, ale ten serial trwa tak długo, że powoli zaczyna być to po prostu żenujący. Nic dziwnego, że francuscy kibice mają tego po prostu dosyć. Można się tylko zastanawiać, co ma Mbappé zapisane w kontrakcie. No oprócz oczywiście gigantycznych pieniędzy. No i teraz kontraktom trochę się przyjrzymy, bo często przecież powtarzany jest argument, że Robert Lewandowski bardzo dużo kosztuje Barcelonę i sam z własnej woli z takich pieniędzy po prostu nie zrezygnuje. Ale zapisy w umowach sportowców bywają naprawdę bardzo ciekawe i bardzo różne. Na przykład Mario Balotelli w umowie z Milanem miał wpisaną klauzulę dobrego zachowania albo, jak to było nazywane, antiskandal. W jej ramach Balotelli miał zakaz wychodzenia do nocnych klubów i palenia papierosów. Miał też zakaz publikowania kontrowersyjnych postów w mediach społecznościowych. Balotelli miał też zakaz dziwnych fryzur i strojów. No i w skrócie po prostu miał się skupić na kopaniu w piłkę. No ale potem się okazało, że ten transfer był średnio udany. Może gdyby mu pozwolili na więcej, wyszłoby to znacznie lepiej. Skoro dotarłeś do tego momentu, to fajnie by było, jakbyś zostawił właśnie suba. Pamiętaj również o tym, żeby zostawić jakiś ślad po sobie, na przykład w postaci komentarza. Ja nie przeszkadzam, wracamy do filmu. Absolutnie gwiazda wszelkich skandali. Wśród zachcianek Neymara w kontrakcie z Barceloną znalazła się taka gwarancja, że klub ma raz na dwa miesiące opłacać lot kilku jego znajomych z Brazylii do Hiszpanii, tak żeby piłkarz mógł pozostać w otoczeniu bliskich. Poza pokryciem kosztów podróży Neymar zażyczył sobie również, by klub finansował ich zakwaterowanie oraz wyżywienie. Stefan Schwarz w karierze rozegrał w reprezentacji Szwecji ponad sześćdziesiąt meczów, a na arenie klubowej występował w Arsenalu, Walencji, Benfice czy Fiorentinie. Schwarz już w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zarezerwował sobie miejsce na potencjalny komercyjny lot w kosmos. No i w kontrakcie miał zapisane, że jeżeli wejdzie do rakiety przed dwa tysiące drugim rokiem, umowa zostanie zerwana. To piłka nożna, ale te w N B A też mają swoje zapisy. Największa gwiazda, Michael Jordan. W Chicago Bulls miał absolutnie wszystko. Nawet kiedy poszedł grać w baseball, dostawał koszykarską stawkę. W umowie z Bulls Jordan zażyczył sobie pewnej klauzuli. Mianowicie klub nie miał prawa zabronić mu grania w koszykówkę gdzie chce, z kim chce i kiedy tylko chce. Ponieważ kluby boją się, że zawodnik w czasie wolnego nabawi się kontuzji, jest to standardowy zapis, ale na potrzeby Jordana Zrobiono wyjątek. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Pamiętaj, żeby zostawić suba, żeby zostawić jakiś ślad po sobie w postaci komentarza. No i oczywiście sprawdzaj, co jeszcze na moim kanale słychać. Przede wszystkim zaglądaj do zakładki Shorts, bo tam zdecydowanie najwięcej się dzieje, a filmy o różnej tematyce związanej z samochodami, sportem, nowymi technologiami, ale nie tylko, nie tylko, będą się pojawiać, mam nadzieję, coraz częściej. Na razie to tyle. Dzięki i do zobaczenia.